Wojtek, jeszcze odstojnik wody jest pełny, pisze. Trzeba zajrzeć. Separator wody, separator wody. Ale coś nie poleciało?
Pokręcony. Coś tam kapnęło, ale popatrz ile.
No nie wiem. Coś idzie powoli, co?
Coś tam powoli, jak Kuba wchodził i machał kombajnem. A weź Kuba pomachaj kombajnem.
No, coś idzie. Zobacz jaki system amerykański.
System w tej i we w te tak zwany. Chlub, chlub.
Ale on się ładnie buja. Co?
O, jest dobra masa dociążeniowa do bujania.
Buja się ładnie.
No dobra amortyzacja.
No.
No, z tego idzie.
Idzie?
No. Kuba, jeszcze bardziej jak możesz.
O.
Ciekawe, czy w instrukcji jest.
Ile ludzi trzeba, żeby opróżnić separator? Dwóch do bujania?
Pobujać. A szefu siedzi na schodeczku i oszczędności lecą.
Inżynier spuszcza.
Jakąś szmatę Kuba dać, żeby zawinąć, żeby nie widział, że wynoszę.
Pod pazuchę schowacie.
Dobra, leci.
Woda do picia.